Lew. Sprawiedliwość, wisielec, paź mieczowy, 10, 9 denarów i 3 miecze. Tutaj początki dla lwa mogą być takie, że będziecie załatwiały bardzo ważne dla Was sprawy. Mamy kartę sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości mówi o tym, że będziecie dokańczały, dopinały swoje sprawy na ostatni guzik. To znaczy, jeżeli macie na początku czerwca jakieś ważne urzędy, jakieś sprawy papierowe, jakieś rozwody, coś, co jest dla Was bardzo istotne, to jak najbardziej wszystko to załatwicie. Czy jakieś sprawy związane tutaj z finansami. Mamy kartę oszczędzania na dom. Mamy również kartę sprzedaży mieszkania, także jeżeli w tym miesiącu sprzedajecie mieszkanie, to jak najbardziej je sprzedacie, ale w drugiej połowie czerwca. Zwróćmy jeszcze uwagę na kartę 10 buław. Jest to przemęczenie organizmu. Możecie początkowo tak dużo działać, że na koniec miesiąca możecie poczuć takie zmęczenie, takie odprężenie, po prostu takie wyplucie całkowite organizmu. Także tutaj w radzie raczej lwy odpoczną, a jeżeli będzie taka potrzeba, pospotykacie się z tymi ludźmi, z którymi nie chcecie się spotkać, bo będą to ludzie dla Was wredni, będą to ludzie, którzy mogą Was pouczać, mogą tutaj Wami dominować. Mamy pazia mieczy. Paź mieczy jest to karta mówiąca o złośliwości ludzkiej, także na to trzeba będzie też zwrócić uwagę. Drogie lwy, jeżeli chodzi o stany zdrowotne, no to tak jak już mówiłam, 10 tutaj buław, jest to przemęczenie organizmu, jest to karta mówiąca o tym, że możemy poczuć się bardzo zmęczeni. Przy trójce mieczy z dziewiątką denarów ja tutaj bym zwróciła uwagę na kości. I tutaj karta sprawiedliwości, czyli cewka moczowa. Na to bym zwróciła, drogie lwy, uwagę. Teraz kolejna karta. Kolejna karta mówi o opóźnieniu w planach. Jest to karta wisielca. Jak na początku udało Wam się załatwić wszystkie sprawy dosyć szybko i sprężnie, to ta druga połowa czerwca może być opóźnieniem czegoś. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, związku i nie wyjaśniliście sobie jeszcze wszystkich spraw, to czas najwyższy jest sobie tutaj wyjaśnić, poukładać. Przy dziewiątce denarów będziemy chciały gdzieś wyjechać z partnerem bądź partnerką, natomiast partner bądź partnerka może nie dotrzymać Wam tutaj obietnicy. Mamy kartę trójki mieczy. Trójka mieczy mówi o braku Braku takich dotrzymaniu obietnic, braku takiego towarzystwa, to jest raczej karta mówiąca o złamanym sercu. I też przy dziewiątce monet z tą trójką mieczy nie obiecujcie sobie za dużo w partnerstwie, bo możecie troszeczkę stracić. Jeżeli chodzi o finanse, to tak jak już mówiłam, możliwa sprzedaż domu w drugiej połowie czerwca i wyjdzie Wam to na dobre. Jeżeli jesteście samotnymi lwami, to macie szansę dopiero poznać kogoś na urlopie, jak już odpoczniecie. Ale to tylko przez internet, bądź w jakimś ogrodzie, w jakimś pięknym miejscu, w jakimś parku. Mamy kartę dziewiątki denarów. Dziewiątka denarów mówi o parku, mówi o ogrodzie, o czymś takim dla Was wyjątkowym. Także jeżeli czujecie się samotne, to możecie właśnie w takich okolicznościach poznać partnera bądź partnerkę.